Dzwoń do Doroty.
Właśnie się martwię też, bo mama coś ma ten telefon włączony.
To tym bardziej dzwoń.
Zdzichu rychu. pięć złotych. Wracam z pracy, widzę Pasut odpalił streama i kurwa znów z tym pasztetem. Weź dla widza ogarnij Laurę i cycki Uli, a nie cały czas pinczer i Szonina
Halo?
Cześć mamo.
co srają wyżej niż dupę mają.
No witam pana uprzejmie.
Dobrze, że chociaż w jastarni byłeś raz.
Dzień dobry, tutaj z tej strony twój syn marnotrawny, pierworodny.
Panie Królewiczu, czy ja pana jeszcze zobaczę? Za życia?
Mamo, tak, ale posłuchaj, taki projekt wymyśliłem. Słyszysz?
No.
Trochę głośniej musisz mówić.
Słyszę.
Kupiłem dla mamy coś. Kupiłem coś z jastarni, przywiozę ci jutro.
A co kupiłeś? Czy mi jeszcze z Dubaju prezentu nie dałeś,
W
Wiem.
kochanie?
samochodzie.
Dubaj w zeszłym roku był. Nie. Czy dwa lata temu?
<laughs>
Nie, w zeszłym. Eee, mamo. Wymyśliłem, że zapłodnię dwie kobiety naraz i będę miał takich...
Aha.
No ale teraz nie żartuję, będę miał bliźniaki z różnych matek.
No dobrze. Jestem za.
Czyli dobrze.
Dobrze.
Pani Doroto, ale ja nie chcę tak. Z tej strony Dominika. Dobry wieczór.
Cześć, kochanie.
Ja tak nie chcę. Ja Robertowi powiedziałam, że ja mogę mieć Bobasa, ale ja chcę Bobasa tylko, tylko żeby on miał ze mną tylko tego Bobasa, a nie z jakąś drugą kobietą.
Dobry wieczór, pani Dorotko.
Posłuchaj, niech on, niech on
Tak, to jeszcze Nina jest, Nina jest jeszcze.
Dobry wieczór, pani Dorotko.
jeszcze jest dobry wieczór. No pięknie się bawicie.
No to co?
No właśnie, i pani Doroto, jakby ja, ja bym mogła się naprawdę na dużo rzeczy zgodzić, ale nie na, nie na dziecko z drugą kobietą.
Ale posłuchaj, to on będzie płacił alimenty.
Ale żadnych alimentów nie będzie, będziemy żyli razem.
Ale ja nie chcę tak żyć, Robert. Ja nie chcę...
Trójkącie?
To nie jest do końca trójkąt, to tak jak naprawdę miałbym po prostu bliźniaki z różnych matek, no.
Ale ty posłuchaj, ty się musisz na islam przepisać.
Ale to, ale...
Żaden islam, mamo, nie będziemy brali ślubu.
Ale...
Jak to nie? Tam mają po pięć żon i jest git.
Ale ty miałbyś po prostu...
Jaka, jaka monogamia?
To, to, to jest tak... Chodzi o to, że ta kobieta z tym drugim dzieckiem cały czas byłaby obecna w twoim życiu, Robert. Nieważne, czy ty byś, czy ty byś płacił, czy byś płacił alimenty, czy byś nie płacił tych alimentów, czy byś je wychowywał, to dziecko, nieważne.
Kurwa, ale byśmy na tym pieniądze zarabiali, no kurwa. Posłuchaj mnie.
Ta kobieta zawsze byłaby w twoim życiu.
Marzeniem każdej kobiety, kurwa.
Posłuchaj, synuś, ty zrób jedno, dobrze? Bo na razie ci się nie udało ani jednego.
Dobrze, dobrze.
Ja się martwię o stan twojego zdrowia i nie wkurwiaj mnie więcej.
Bo wyciągam na czas.
Ja ci coś powiedziałam na temat twojego życia osobistego. I dziewczyny słuchają, więc cię nie opierdolę, bo po prostu nie chcę.
Pani Doroto, ale ja już wszystko słyszałam, ja już wiem, ja wiem, jakie pani ma zdanie i ja popieram.
Uszanuj to. Jestem czterdzieści lat z jednym chłopem. I kurwa, rozumiem wszystko, dziewczyny. Nowoczesność, młodość i w ogóle, ale ludzie, wy się zastanówcie, że wy zostaniecie sami na stare lata. Takiego idioty rabusia nie będziecie mieli. A ja mam.
Otóż to. Dlatego ja bym chciała takie normalne dziecko w normalnej rodzinie wychować, a nie w jakimś trójkącie żyć. No pani Dorotko, tak?
Dominika, a ty jeszcze nie skumała, jaki to jest idiota?
No, kumałam już jakiś czas temu, ale wie pani co, ja, ja dalej wierzę w jego dobre serce i w jego inteligencję, resztki inteligencji, które tam są.
Ja też. Wiesz, że ja też.
Wiem, dlatego my...
Ale co mu tam w kutasie gra, to powiem ci, przysięgam, nie wiem.
Ja też nie wiem niestety, ale po prostu no niektórych pomysłów to się słuchać nie da.
No. Ja jestem za rodziną, ja jestem za jego normalnością, ale niestety, Dominika, ja nie przeskoczę jego pierdolnięcia.
No już się przekonałyśmy o tym, pani Dorotko, przekonałyśmy się o tym.
No.
A w ogóle wie pani co?
Wiesz, że ja...
Ja byłam teraz w Zakopanem i ja kupiłam, e, kupiłam dla pani minerały.
O, super, uwielbiam.
Kupiłam pani awenturyn i kupiłam pani kryształ górski.
Ojej, ja uwielbiam.
Wiem, że pani uwielbia, bo pani mi ostatnio pokazywała, jak byli, byliśmy na Wielkanocy. Ja to dla pani mam i przywieziemy to z Robertem.
Słuchaj, a ja będę najszczęśliwsza, jak moje oczy was zobaczą, bo ja go od kwietnia nie widziałam, ciebie też, Gaboniu.
To prawda, no.
I ja mam po prostu cierpliwość moja, moi kochani, się kurwa właśnie kończy.
Pani Dorotko, ja go jutro przycisnę, że choćby
Przyjedziemy.
Przyjedziemy.
skały srały, za przeproszeniem, to przyjedzie do pani.
Przyjedziemy. To przyjedziemy.
No. Ja chcę was widzieć i gówno mnie obchodzi, co wy macie do roboty.
Obiec- obiecuję pani.
Ja dzisiaj Czarka
Przyjedziemy.
Mamo, głośniej, kurwa, mów.
prosiłam.
Bo...
Ja dzisiaj Czarka prosiłam, żeby was ode mnie, kurwa, pozdrowił.
Czarka?
Czarka.
Te kurwę oszusta małego?
Tak, tego małego oszusta ładnego.
Wiesz, że on mnie na parę ba...
Dałam.
Wiesz, że on mnie na parę baniek przekręcił.
Tak, cię dało się, by się ciebie przekręcić na parę baniek, wola Boga. To idiota jesteś.
Dobra, koniec tego, już upokarzające to jest.
Dobra, pani Dorotko, życzę pani spokojnej nocy i mam nadzieję, że jak najszybciej do zobaczenia.
A ja też mam taką nadzieję. Bo wam powiem, gnoje głupie, nie wiecie, co to jest, jak matka czeka.
Dobrze, mamusiu, e, odezwę się na pewno do ciebie i e,
No. A, a jak chcesz, to cię opierdolę jeszcze, bo mam nastrój akurat.
Spokojnej nocy, pani Dorotko.
nie, nie ma potrzeby, mamo, na agresję, bo ja jestem dobrym synkiem, ja jestem tym dobrym synkiem.
Tak, ty je, tak jesteś zajebisty po prostu. Od kwietnia mieszkając w Warszawie, pięć kilometrów ode mnie, jesteś chujowym synkiem i tyle ci powiem. Kurwa, gówno cię obchodzę i taka jest prawda.
Ale kasę ci wysyłam.
Nie mnie, tylko na swoje mieszkanie. Nie jestem ci nic winna. Ile ja pieniędzy w ciebie włożyłam, jak ja harowałam na ciebie, to ty kurwa, żebyś połowę tego dla swoich dzieci zrobił.
Dlatego chcę dwójkę naraz zrobić, żeby nadrobić to.
No to zrób dziesiątkę, chuj mnie to obchodzi już. Mam cię, synu, dosyć.
To mam przyjeżdżać czy nie?
Masz przyjeżdżać.
Czyli, czyli mnie kochasz jeszcze?
Jeszcze trochę.
Dobra, koniec tego, to jest. Dobra, za mocno, mamo. Trzymaj się, ko kochana.
No, za mocno, ja ci dam mocno dopiero jak się zobaczymy.
Dobra, papa.
Pa, pa.
Spokojnej nocy, pani Dorotko.
Papa.
Dobranoc.
Dziękuję.
Ostatni telefon do matki na streamie.
Patrz. Co ja w ogóle dla ciebie mam, Robert?
Nie jestem chujem do, do matki, no bo to nie miałem czasu podjechać, no.
Oj, się.